Rodzaj zgłoszenia zapotrzebowanie. Dodanie zgłoszenia przez pracownika salonu. Zgłoszenie będące zapotrzebowaniem należy stosować w sytuacjach związanych z bieżącą obsługą systemu oraz urządzeń, które nie blokują procesu sprzedaży. Jest to zgłoszenie, które po jego wprowadzeniu otrzymuje status nowe i dopiero po jego potwierdzeniu przez pracownika salonu zostaje przekazane do decydenta, czyli osoby upoważnionej do podejmowania decyzji odnośnie realizacji danego zlecenia bądź jej wstrzymania. Załóżmy sytuację, że w dniu poprzednim pracownik salonu błędnie wprowadził wartość gotówki na zakończenie dnia. Aby wprowadzić zgłoszenie do systemu, należy uruchomić dowolną przeglądarkę internetową, a następnie wprowadzić adres naszego portalu zgłoszeń. Za pomocą wcześniej otrzymanego adresu e-mail oraz hasła logujemy się do portalu. Aby dodać nowe zgłoszenie, naciskamy zielony przycisk Dodaj nowe zgłoszenie, ewentualnie z lewej strony wybieramy sekcję zgłoszenia i przycisk Dodaj. W obu przypadkach efekt jest ten sam. Następnie wybieramy rodzaj zgłoszenia. W naszym przypadku jest to zapotrzebowanie. Następnie wybieramy typ. Jest to zamówienie usługi. Następnie wprowadzamy krótki tytuł. Następnie opis. Jeśli mamy załącznik, możemy go w tym miejscu dołączyć do naszego zgłoszenia. Jeśli wszystko jest już gotowe, naciskamy przycisk Potwierdź. Z chwilą naciśnięcia przycisku Potwierdź zlecenie otrzymuje status nowe, co widoczne jest w tym miejscu. Na tym etapie zlecenie to jeszcze nigdzie nie zostało przekazane, a pracownik systemu ma możliwość jego korekty poprzez naciśnięcie niebieskiej ikony. Aby zlecenie przekazać do decydenta, należy zmienić jego status. W tym celu należy użyć zielonej ikony Dodaj komentarz, zmień status.
Na tym etapie możemy uszczegółowić nasze zlecenie, możemy dodać komentarz i następnie zmienić status. Do wyboru mamy dwa statusy. Anulowanie, czyli w przypadku, kiedy chcemy unieważnić nasze zlecenie. Natomiast jeśli chcemy przekazać je do decydenta, wybieramy opcję zgłoszone i naciskamy przycisk potwierdź. W tym momencie nasze zgłoszenie zostało przekazane do decydenta. W przypadku, jeśli decydent ma zastrzeżenia, może zwrócić zlecenie do pracownika salonu celem na przykład uszczegółowienia. O zmianach statusu zgłoszenia pracownik jest informowany drogą mailową na adres podany przy rejestracji.